Cześć, jestem Karol Bocian, jestem pracownikiem umysłowym. Codziennie uczę się i zarządzam wiedzą. Mam na ten temat różne refleksje. Wysłuchaj tej i wykorzystaj w swoim życiu. <clears throat> Potrzeba. Zróbmy to, rzucasz energicznie. Zróbmy teraz. Będzie super. Słyszysz jednak pytań listę. Po co? Dlaczego? Jakim kosztem? Jaki jest tego cel? Wkurzasz się. Znów podważa ktoś twój pomysł? A to tylko złudzenie. Ten ktoś nie chce robić niepotrzebnych rzeczy. Chce poznać cel twój i potrzebę. Chce, abyś był jak najbardziej zadowolony, maksymalnie spełniony. Musi jednak znać twój cel. Lekcja z dzisiaj. Pytaj o cel i potrzebę danego działania. Psst! Jeszcze jedna informacja. Poprawisz mi trochę humor, jak skomentujesz ten wpis, albo udostępnisz lub polajkujesz. W opisie są linki. Odwiedź mojego bloga albo kup coś ode mnie. Możesz kupić mi też kawę. Jeszcze raz, w opisie są linki. Odwiedź je. Cześć!